Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko, witamy Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj znowu rozpoczynamy scenę z auta.
Tak, kochani, i od razu na początku powiem Wam, że sprawiliście mi ogromną przyjemność, bo czytałam komentarze, które znalazły się pod naszym ostatnim vlogiem i to były odpowiedzi na moje pytanie, czy Wy w ogóle czekacie na vlogmasy, czy chcecie tych vlogmasów, czy takie krótkie formy typu TikTok, short i inne takie Was bardziej interesują. I było naprawdę mnóstwo, mnóstwo komentarzy, że bez naszych vlogmasów to nie ma świąt, więc no miód na moje uszy, kochani, miód na moje uszy. Sprawiliście mi tym ogromną przyjemność, bo myślałam, że takie vlogmasy w naszym wykonaniu i w ogóle vlogmasy jako takie to już jest przeżytek, a tu proszę bardzo, jednak nie.
Ale żeby Was nie zmylić, to nie jest odcinek vlogmasowy, to zwykły, zwyczajny vlog. <laughs>
Ale musiałam się odnieść do tych komentarzy, bo kurczę, tak mnie ucieszyły po prostu. Ach, tak bardzo. <laughs> Tak bardzo, że ach, że aż, ach, ach.
Jestem w aucie z tatą. Przyjechaliśmy do Katowic, idziemy do iSpota, bo chcę sobie kupić tableta. Tak, więc jesteśmy w aucie. Wcześniej byliśmy wymienić opony, a teraz już jedziemy do Silesii w Katowicach. No i w tym miejscu powinien być fragment, w którym chwalę się Wam nowym tabletem, <laughs> ale no żadnego nie wybrałam, bo nie było na miejscu tego, który chciałam. No i w sumie zrezygnowałam z zakupu na już. To jest generalnie tablet, który będzie mi służył generalnie głównie do obróbki zdjęć i obróbki filmów. Natomiast nie jestem w jakiejś super potrzebie, nie potrzebuję go na teraz, a lepiej jest dokonać takiego, wiecie, świadomego, pewnego zakupu, żeby potem nic nie żałować. To jest jednak dużo kasy. To jest niby inwestycja w firmę, no ale mimo wszystko jest to dużo kasy, więc lepiej, tak jak mówię, przemyśleć i poczekać, niż kupować na chama, na siłę. Chciałam też nagrać coś tam w sklepie, no ale właśnie dość się tam spieszyliśmy, bo szedł do pracy na noc, więc nie było za dużo czasu na tym, żeby właśnie sobie tak krążyć od sklepu do sklepu i nagrywać. Myślę sobie, że za jakiś czas na pewno tabletem się pochwalę, no ale jeszcze nie w tym vlogu. Może uda się w następnym, kto wie, ale na pewno vlogmasy, o których tak moja mama długo, dużo gada, to będą już z tabletem. Pieski sępią, a to znaczy tylko jedno, w kuchni coś się dzieje. Mama robi kolację.
Tak jest.
Tościki z pieca.
Tak jest.
Dzisiaj szybsza kolacja, bo Paulina wczoraj robiła sałatkę, jedną franfuterkę i coś jeszcze. I trwało to bardzo, bardzo długo.
Z ciasta francuskiego.
Dzisiejsza kolacja będzie szybka.
No ile to już robisz?
No z 10 minut?
No a ja robiłam 40, ale długo.
No więcej niż 40.
Nie.
No zobacz, ile wczorajszy vlog trwał.
40. Vlog? Nie robiliśmy vloga.
Live.
No właśnie, no bo nagrywałyśmy live'a.
No.
Dzisiaj nie robisz live'a. Ciekawe, ile by to trwało, jakbyś robiła live'a.
<laughs>
Pieski czekają.
Patrzymy, na ile są cierpliwe. O Jezus. <laughs> Już nie mogą.
Zasłaniasz Draga, wstań.
Czekaj. Ale ślina im z pyska jeszcze nie cieknie.
Luna patrzy na ciebie, Teddy też, a Drago na jedzenie.
<laughs> Drago pilnuje.
<laughs> Bo Dragowi najbardziej prawdopodobne, że któreś z nich ukradnie.
Proszę.
Pięknie.
No super psy.
Ale któryś walnął buzią, <laughs> o, szczęką, o pyskiem, szczęką o panele.
Co? Pyskiem. Co?
Bo było tak, słuchaj, takie cz.
A my nie mamy paneli.
Jezus, kafle. Się czepiasz.
Ty nawet na mnie nie patrz. Nie patrz na mnie. Nawet kątem oka na mnie nie patrz. Tak, odwróć głowę ode mnie, bo ja na ciebie nie chcę patrzeć. No, tak. Teraz udajesz niewiniątko. A co zrobiłeś przed chwilką? Co zrobiłeś przed chwilką? Zeżarł nam obiad na jutro. Tyle dobrze, że sobie nie spalił jęzora, pyska, ponieważ na patelni zostawiliśmy kurczaka pokrojonego, podsmażonego. To był obiad na jutro. I my zostawiliśmy tą patelnię. Dobrze, że już nie była rozgrzana, że już to mięso było zimne, bo zostawiliśmy tą patelnię z tym mięsem i on się do tego dorwał. Mamy nauczkę nie zostawiać na indukcji rzeczy na jutro. Jedzenia na jutro. A tak się cieszyłam, że mam na jutro obiad, a tu proszę bardzo. Także kochani, jeżeli macie duże psiaki, to zwróćcie na to uwagę, bo nigdy nie wiecie, kiedy im coś głupiego wpadnie do głowy. Jak dzieciakom. Dosłownie jak dzieciakom. A pilnujemy się, nie zostawiamy na co dzień. A tu proszę bardzo, chwila nieuwagi i masz ci los. Kolacji już nie dostaniesz. Nie ma takiej opcji. Nienawidzę tego czasu, kiedy jest 16:33, a jest ciemno i nic nie widać i nagrywać nie idzie.
Gdzie jest ten Kaufland?
<laughs> Tam dalej.
Idziemy, kochani, na zakupy, takie spożywcze. Piątek, co trzeba zrobić zakupy na weekend. Ale najpierw wpadniemy do Jyska, ponieważ ja tam już jakiś tydzień, 2 tygodnie temu widziałam przecudne krasnale skrzaty, takie świąteczne, bożonarodzeniowe i były w naprawdę atrakcyjnej cenie. Nigdzie nie widziałam tak tanich skrzatów. Teraz, tu. O, ja tutaj częściej jeżdżę i wiem, gdzie skręcać, aby tutaj dojechać. Więc ja, kochani, najpierw z Tomkiem, z moim mężem, z tatą Pauliny.
To ja nie, to na pewno.
<laughs> To ty. Jadę do Jyska, najpierw do Jyska. Jysk jest tam.
Boże, to jestem pierwszy raz.
Tak? Jejku, my tu z Pauliną dość często jeździmy. Do Jyska.
Nie, nie mam po co jeździć.
<laughs> Jak potrzebujemy do Jyska, to jedziemy właśnie tutaj. No. Także ja wam te skrzaty pokażę. O, już na mnie patrzą z witryny sklepowej. Ja tutaj teraz będę miała zawrót głowy, bo nie będę wiedziała, co wybrać. Ale pokażę wam te skrzaty, ponieważ skoro jest tak atrakcyjna cena, no to fajnie, żebyście wiedzieli, gdzie po skrzaty iść, bo wszędzie w tych Agatach, w Ikeach i w tych innych takich sklepach, gdzie różnego rodzaju ozdoby bożonarodzeniowe są, to skrzaty też są, ale dużo, dużo droższe.
Wyjeżdżasz czy nie wyjeżdżasz?
Zresztą zobaczycie sami. No chyba że się mylę, to dajcie mi znać w komentarzu, czy gdzieś są jeszcze tańsze niż tutaj. Patrzcie, kochani, jakie świetne skrzaty. W różnej wielkości. To są takie dość duże, pokaźne. Tutaj w czerwieni, tu w szarości, a tam w sklepie jeszcze ich więcej. Zobaczcie, 8 piątka. Takie małe skrzaty. 17,50. Troszkę większe. Paulina mnie poprosiła, abym kupiła jej tą tacę, bo ta od niej się zniszczyła, zardzewiała jakby, więc potrzebuje nówki sztuki. Więc ląduję w koszyku. No i ogólnie myszkuję i szukam jakichś fajnych, ciekawych produktów świątecznych albo i nie. Patrzę, co fajnego, bo dawno nie byłam. A ty coś widzisz fajnego? Ty widzisz same fajne rzeczy.
Wszystko. Same fajne rzeczy są.
<laughs> Uwielbiam go. Patrzcie, 22 zł, 56 cm. Taki zielony skrzat. Już naprawdę duży. I tylko 22,50. No i patrzcie, tu jest cała wystawa. 55 zł. Taki duży skrzat. Stówkę. Ogromny.
70 zmieniający wielkość, bo te nóżki chyba się rozciągają i skracają. I tutaj 50, 30. Według mnie to są naprawdę fajne ceny, więc teraz będę tutaj stać 3 godziny i się zastanawiać, co w ogóle do koszyka włożyć i który skrzat mi się podoba, a który nie.
I w końcu powiem, no to bierz wszystkie, bo nie będzie.
O, tu jeszcze są.
I w końcu powiem, to bierz wszystkie, bo nie będziemy tu stać wiecznie i się zastanawiać.
O, patrzcie, tu jeszcze są. Jezu, ile ich tu jest. Tam jeszcze są, patrzcie.
No to są te same co tutaj. Tam też takie brązowe.
O, no dobra. Tam jeszcze są skrzaty. Nie, naprawdę, ceny są naprawdę według mnie okej. Przytłoczyła mnie duża ilość tych skrzatów i w sumie, kochani, nic nie wybrałam. Muszę się dobrze zastanowić, bo nie chcę po prostu kupić jednego skrzata. Chcę jakoś ładnie, w sposób spójny przestroić dom. Więc tych skrzatów musiałabym kupić kilka, ale tak naprawdę nie mam pomysłu, gdzie je dać. Więc muszę to przemyśleć. Muszę pooglądać, wiecie, jakichś takich zdjęć, może coś na Pinterestie, żeby mnie to zainspirowało, bo chciałabym, ale się boję. A skrzatów jest dużo, więc na pewno zdążę się zastanowić i zdążę je kupić. No chyba, że, kochani, wy mi je wszystkie wykupicie. Wtedy będzie bieda. Oprócz zakupów takich zwykłych spożywczych, ponieważ mówiłam, że jedziemy do Kauflanda, to jeszcze kupiłam kalendarz adwentowy, ale nie powiem Wam jakiej firmy. Tego dowiecie się dopiero z pierwszego vlogmasa. Och, ten temat vlogmasowy przewija się cały czas. Nie było nas, kochani, 2 godziny. My zrobiliśmy weekendowe zakupy. Jestem ciekawa, co w tym czasie zrobiła Paulina. Więc pytam Pauliny, <laughs> co ty zrobiłaś w tym czasie? Miałaś się uczyć.
Ja nie, powiedziałam, że robię porządek, a potem się uczę. No i...
Jejku, to ty nie zdążysz się nauczyć. Mówiłaś, że o 19 chcesz już iść do łóżka.
A która już...
A o 4 wstajesz. No będzie już.
No ja nie, o 4:00 to ja już jestem w pociągu. Ja wstaję o 2:30.
Weź to już, wsadź do tej szuflady, tak jak to leci. Zrobisz z tym porządek później. Naprawdę, no musisz być wyspana przed zajęciami. Ja wiem, że w pociągu będziesz spała, ale jednak to nie jest taki twardy, prawdziwy sen.
No będę musiała zaraz iść spać, ale...
A jeszcze musisz coś na zajęcia zrobić.
Mhm.
Ja wiem, że chciałaś zrobić porządek, ale to nie tym razem, kochana. Nie tym razem. Jeszcze ja mam do ciebie jedną prośbę tylko.
Jaką?
Pokaż mi się w tych leginsach Zary, ponieważ ja sama jestem ich ciekawa, ponieważ bardzo mi się one podobają i jestem ciekawa, czy ja bym w nich nie wyglądała też dobrze.
Pokażę ci się, ale najpierw to ten schowam.
Schowasz po prostu do tej szuflady. Tak, o, jak to leci.
No.
Kupiłam ci tą tacę.
Dziękuję.
Bo zobaczcie, co się Paulinie właśnie z tą tacą porobiło. Jakieś takie rdzawe plamy. Ale nie kupiłam chrupek kukurydzianych i nie kupiłam jeszcze tego, co ty chciałaś.
Creme brulee.
Też nie było.
No bo nie poszli do tego sklepu, co tam jest to.
A, no to ja nie będę nadganiać kilometrów dla chrupek kukurydzianych.
No. I creme brulee.
<laughs> Kremu brulee. A ja teraz, kochani, wieczorową porą wzięłam się za przygotowywanie baklawy. Pierwszy raz robię to ciasto. Ogólnie je uwielbiam, to znaczy jadłam je w Grecji, w Turcji i w Egipcie. I w Egipcie smakowała mi ta baklawa najbardziej, ponieważ te ciasteczka były takie chrupiące. W Turcji i w Grecji one tak pływały w tym sosie, były takie mdłe, takie ciężkie, a te w Egipcie właśnie były takie chrupiące. W Egipcie też na śniadanie podawali ciasto filo, właśnie to ciasto do baklawy, takie cieniutkie, w mleku bodajże i to też mi tak smakowało. Ja się tym zajadałam codziennie właśnie, to jadłam na śniadanie. Baklawa chodzi za mną już od jakiegoś czasu, więc w końcu kupiłam ciasto filo, właśnie takie cieniutkie, specjalnie na baklawę. No i w końcu nadszedł ten moment. Nie będę podawać Wam przepisu, przepis znaleziony w internecie. Jak mi wyjdzie, to dopiero wtedy powiem Wam, na jakiej stronie, gdzie go znalazłam. No bo nie będę teraz mącić, jak okaże się, że mi nie wyszło. Albo jest ta baklawa niedobra, niesmaczna, albo jakaś taka. No, na razie przekładam ciasto filo masłem i orzechami rozdrobnionymi. Potem to wsadzę do piekarnika, a potem poleję słodkim syropem. Także zobaczę, co mi wyjdzie. Dobra, teraz orzechy. Mam nadzieję, że się nie rozczaruję. Tak wygląda moja baklawa, kochani. Właśnie warstwa takiego cieniutkiego ciasta, a pod spodem orzechy z cynamonem i cukrem. No i takich warstw jest tu kilka. 170 stopni, 32 minuty. W tle leci Jumanji, możecie słyszeć głos telewizora, a ja Wam pokazuję baklawę, którą właśnie przed chwileczką wyciągnęłam z piekarnika. Tutaj jakoś mi się za bardzo podniosła. Jakaś taka chrupka się zrobiła. Teraz bym musiała to pokroić na jakieś równe kwadraciki. Mam już posiekane pistacje i mam zrobiony syrop, który mamy polać tą baklawę, jak ją tylko pokroimy w kwadraciki jakieś. Próbowałam ją pokroić, ale chyba najpierw muszę jednak polać to syropem, który przed chwilką przygotowałam, bo to jest bardzo chrupkie i tak jakby mi się rozwaliło.
Tak to chyba nie może wyglądać. Próbowałam, kochani, jednak to pokroić, ponieważ chciałam, żeby ten syrop wniknął do środka. No i nie wygląda to zbyt apetycznie. Na zdjęciach w internecie wygląda to równiutko, pięknie, ładnie. Nie wiem, jaki błąd popełniłam, bo jeszcze miałam to posypać pistacjami, ale to każde ciasteczko miało być posypane osobno. A u mnie to będzie wyglądało w ten sposób. Trochę niechlujnie, ale mam nadzieję, że będzie chociaż smaczne. Ale tego dowiemy się chyba dopiero jutro, ponieważ tutaj jeszcze jest syrop, to musi po prostu nasiąknąć, aby było dobre do jedzenia. Także czekamy, a o tym, czy ta baklawa wyszła mi pyszna, czy taka sobie, czy całkowicie niedobra, dowiecie się jutro z Instastory. Obiecuję. Ale to był, kochani, pracowity dzień od rana na nogach. Dużo rzeczy zrobiłam, dużo rzeczy posprzątałam, ogarnęłam, zrobiłam zakupy, upiekłam do tego wszystkiego ciasto. Nie wiem jeszcze, jak wyszło, no ale czas poświęciłam. A teraz coś, czego nienawidzę robić. I gdyby Paulina nie jechała jutro do szkoły i nie wstawała tak rano, to na pewno zrobiłaby to ona. Tym razem zrobię to ja. I się nie cieszę z tego powodu w ogóle. Cały wielki kosz skarpetek. Wyprałam, ściągnęłam z prania i teraz trzeba to wszystko poparować. No i może Wam się wydawać, że tych skarpetek jest naprawdę dużo, ale ja nienawidzę ich wieszać i nienawidzę ich potem parować. Więc odkładam w czasie wkładanie ich do pralki i potem, co za tym idzie, wieszanie na sznurze i potem parowanie, segregowanie. Więc gdy robię pranie, to po prostu omijam skarpetki. I potem, gdy już domownicy krzyczą na mnie, że nie mają co wkładać na nogi, no to wtedy po prostu piorę skarpety. No i tak mi się nazbierało. To jest właściwie chyba z dwóch prań. I tak po prostu w koszu sobie było, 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 no i nadeszła pora. No a tylko ja jestem wolna, więc chyba muszę to zrobić sama. Makabra. Napiszcie w komentarzu, czego Wy nie lubicie robić, co odkładacie na ostatni moment, co robicie, gdy już naprawdę nie macie wyjścia. U mnie to jest właśnie składanie prania, a już na pewno parowanie i wieszanie skarpet. Tego po prostu nienawidzę. No i przyszła kolej na przymiarkę tych leginsów, które mi się bardzo podobają, bo są takie mięsiste, takie grube i z takiego prążkowanego materiału.
Aż takie grube to one One są cieniutkie.
Wyglądają... Wiesz co, ale tak wyglądają, jak jeszcze nie są na tobie.
Nie, ale one i tak...
To znaczy, wiesz, są takie zimowe, takie fajne, do jakiegoś grubego.
Nie, one nie są zimowe, absolutnie, one są jesienne.
Sprawiają takie wrażenie, dziecko, bo są takie
No ale ja oglądałam stylizacje z nimi w ogóle i one były zawsze jesienne, nic zimowego.
A mi się kojarzą tak bardzo właśnie zimowo, do takich jakichś traperów, do jakiejś skórzanej kurtki, do grubego swetra. Fajnie właśnie tak wyglądają. A ty jak w nich wyglądasz?
No, czuję się tak se, to jest ta mniejsza, to jest mniejszy rozmiar, więc wydaje mi się, że większe będą lepsze. Mam wrażenie, że podkreślają celulit. Ja nie mam za dużo celulitu, ale widać nierówność nóg, więc są niekorzystne dla osób, które nie ćwiczą.
To znaczy na pewno, czyli dla mnie. <laughs>
No i
I na pewno, mimo tego, że masz takie bezszwowe majtki, to je widać.
tak, no i właśnie tak mówiły dziewczyny, które je mierzyły i nagrywały na TikToka, więc trzeba czasem wierzyć dziewczynom, które nagrywają na TikToka. Ale zastanawiam się, czy ich nie zostawić, bo na przykład ubiorę sobie dłuższą bluzę i na to jakąś właśnie kurtkę ten i będzie też okej.
Mhm. No. To ja już z nich rezygnuję od razu, powiem tak.
A ile one w ogóle kosztowały jeszcze? O Jezu, one nie były tanie, 7 dych.
Drogie były właśnie. No, dlatego właśnie czekałam na recenzję tych leginsów.
7 dych, to nie jest mało. To nie mało. No widać, zobaczcie, całą strukturę nogi.
Mhm. To nie wygląda dobrze.
Wszystkie nierówności. No to chyba nawet do długich swetrów nie będzie okej. Musiałabym znowu chodzić na siłownię i bardzo umięśnić nogi.
O!
Tak, żeby móc w nich chodzić.
O! Dobra, to...
Pewnie z tymi będzie tak samo, nie?
No, chyba że te większe będą na tobie.
No ale i tak są takie cieniutkie i podkreślają wszystko. Właśnie nie są grube. Jakby były grube, to by, wiesz, wchodziły w te miejsca, a tutaj są cieniutkie i przez to właśnie...
Mhm.
Ale ciepłe bardzo. Jest w nich ciepło.
Dobra, to ja rezygnuję z zastanawiania się.
To chyba przez sztuczny materiał.
7 dych i takie sobie.
No.
Na rynku jest na pewno...
Więcej lepszych.
Tak.
Ale ten kolor mnie bardzo urzekł. Piękny jest, no ale cóż.
No cóż. Idziesz już spać?
Tak, idę spać, bo jutro muszę wstać o 2:00.
Tak, a czemu o drugiej?
No bo 3:30 muszę wyjechać z domu, muszę umyć włosy, zrobić sobie jedzenie do pociągu i do uczelni.
No to po co ty robiłaś cokolwiek innego w garderobie, porządek robiłaś zamiast...
Żeby móc coś ubrać.
Bez sensu, jesteś całkowicie niezorganizowana, dziecko. Krzyczę na ciebie jako matka.
Czemu niezorganizowana?
No bo zamiast obiecałaś sobie i mi, że pójdziesz spać szybciutko,
No ale za dużo roboty było w domu.
ale ja ci nie kazałam w garderobie robić porządku.
Ale gdybym nie robiła porządku w łazience, to zrobiłabym w garderobie. A miałam dzisiaj w planach zrobić w garderobie.
Ojejku. Się nagadałaś?
Także dzisiaj miałam taki porządkowy dzień, no ale trudno. Wstanę na pewno.
Wstaniesz, ale będziesz wyrąbana.
W pociągu będę musiała jeszcze zrobić zadanie na studia.
<laughs> Ja pinkole.
A będziesz musiała być pod telefonem o 7:00, bo...
Nie będę... Paula!
To dobra, to ja ci teraz zadam pytania, ty mi na nie odpiszesz, a ja...
Paula!
No teraz ci zadam pytania, a ty mi na nie odpiszesz. Bo mam przeprowadzić z kimś wywiad na temat ogrzewania w tym roku.
<laughs> To z tatą przyprowadź, ja się na tym nie znam.
Serio. Wyślę wam na Facebooku pytania i na nie odpiszecie. A teraz
Idź już spać, pożegnaj się z widzami.
oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Żegna was pilna studentka, robiąc zadanie na ostatnią chwilę, ale będą! Nie liczy się kiedy, liczy się, że są. Zawsze są.
Masakra.
Nawet zgłosiłam się, słuchaj, do prezentacji na niedzielę.
Ach, kończ już to, bo nie masz czasu. <laughs>
Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matko! Papa, kochani.
Bajo.
Halo, halo, kochani. Jest godzina 6:33. Ja wstałam wcześnie rano, aby jeszcze dokończyć film, aby mógł dzisiaj właśnie pojawić się na kanale. No i z racji tego, że wstałam rano, to mogę dograć test mojej baklawy, kochani. Moja baklawa wygląda tak. Ma fajne warstwy. To górne ciasto faktycznie jest bardzo, bardzo chrupkie. To tak nie powinno wyglądać. Ale chyba właśnie powinnam najpierw namoczyć, a dopiero potem pokroić, tak mi się wydaje. Te osoby, które już robiły baklawę, niech mi dadzą znać, o co chodzi. Sprawdźmy, czy to jest dobre w ogóle. No i łudziłam się, że skoro ta górna warstwa jest taka chrupiąca właśnie, to i całe ciasto takie będzie. Niestety, wyszła mi baklawa taka, jak robią to w Grecji i w Turcji. A szkoda, bo myślałam, że uda mi się wykombinować taką egipską, chrupiącą, kruchą. Ale może macie na to jakieś sposoby. Może robicie baklawę w domu i wiecie, jak zrobić taką kruchą. No bo jeżeli dam mniej syropu, no to te warstwy mi się nie połączą, tak mi się wydaje. I nie będzie ta baklawa taka aromatyczna. No nie wiem, dajcie mi znać. Ale tak ogólnie w smaku jest ok. To teraz już się mogę z Wami pożegnać. Pa, pa.